Pana, niech pan go zarejestruje. Imię, nazwisko.
Jasne, jasne, już go zarejestruję.
Tutaj, do mnie, no gdzie pan idzie, no? Tu, halo.
Siemanko. Hello, G jestem. Z ziomeczkiem przyszedłem na szpital. Zanim go ogarnął, to może my wskoczymy gdzieś na jakąś jagodziankę. <laughs> Cappuccino, kawę już masz. <laughs> Dobra, nieważne. Dobra, no bierz go, stary, no ty mnie tylko taszczał. Albo jakąś taczkę mi przywieź, albo wózek widłowy. Gdzieś tego chłopa, to jakbym niósł jakąś małe, małą klasę. Małą klasę ludzi bym niósł. Zajmijcie się nim.
Na łapkę Mo. Poproszę kolega. Ja pier... Ej, napluł mi, nie umyję tej ręki.
Dobra, słuchajcie, yy, siedem siedem zero radio. Jedziemy.
No, no
Bo ja nie mam telefonu, nie mam baterii, daj baterię do telefonu.
O k***, mam tylko jeden telefon, wiesz? Ale jak chcesz dzwonić do twojego ojca, to jest... Yy, idzie siedzieć zaraz, wiesz? Więc tak się nie dodzwonisz.
A, do mamy?
Mama też idzie siedzieć.
Chyba żartujesz.
No nie, leżą tu za ścianą ranni i właśnie ich wieziemy na ten. <laughs> No nie, nie. <laughs> Podszedł do mnie Franek Pisikela i mówi, że szuka rodziców, czy mu pomogę. Ja mówię, no dobra, stoją za ścianą ranni, idą siedzieć zaraz. I mu się przykro zrobiło.
Diabeł ukrywa się w tych, którzy
Diabeł ukrywa się w tym gównie. Uuu, kula, kula, kula. Rzuć dziesięć dolców jeszcze.
Dobra.
Uuu, patrz poza to, co widać. Oddaj wszystko, co masz starszemu człowiekowi o imieniu Charlie. Los twym losem, głos twym głosem, Charlie twym szefem.
O kurwa, co się kurwa stanęło w ogóle? Co ona... Ona o mnie mówiła?
Co? Jakiś problem kurwa masz?
No właśnie. Coś, coś, coś nie pasuje?
Nie, małolacik, spokojnie, spokojnie, nikt tu nie ma żadnego problemu.
Tego swojego pieska na krótkiej smyczy, kurwa, nie będziemy tu obrażał, rozumiesz?
Po prostu jesteś śmieszny, ty. Ale weź tak nie podchodź blisko, bo się czuję niekomfortowo, kurwa.
Dobrze, dobrze.
Się umyj, kurwa, to będziesz się czuł komfortowo.
No.
<laughs> Ale ci powiedział. <laughs> Ale ci powiedział.
Dziadzie.
<laughs>
Ogarniam sobie oprócz Twitcha jakieś biznesy, e-commerce, coś z Amazonu, na przykład K D P F B A merch. E, jeżeli chodzi o takie sprawy, to, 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 to jedynie N B A e, i Y H L. E, do tego ewentualnie W E S G. I czasami próbowałem wejść troszeczkę w rynek U A D, ale to różnie bywa z tym. Jeszcze C I A, no ale to wiadomo. No i K F C. <laughs>
Umyjesz sobie stopy dzisiaj.
Nie, odbyt.
Mydłem?
No normalnie wkładasz ten, ten dozownik do dupy i klikasz i robisz tak.
A?
I potem bierzesz dwa pośladki i tak, żeby klask klask był, nie?
No, no.
No i potem, no co, no czekasz.
I co, i wtedy piana ci normalnie wychodzi?
Nie, no czekasz na dwójkę. I samo się myje.
Ale to tak wychodzi, nie?
Tak zwane dobre, czyste gówno.
Takiej opcji. Nie mamy takiej opcji.
No proszę cię, T J.
Nie, to później się przelecimy, dobra?
No proszę cię,
No nie teraz, kurwa. Nie chcę na szpitalu siedzieć, kurwa. Ja widziałem, jak ty latasz, przecież lądowałeś na dachu, kurwa, komendy, kurwa, trzy godziny.
Nie będzie- nie, Nie, proszę cię. no chodź, No chodź.
A możemy się później przelecieć? Obiecuję ci, że się przelecimy później.
Przelecimy się.
Później. Znaczy, wiesz o co chodzi, no, że przelecimy się.
<laughs> Tak, wiem, o co chodzi, ale to śmiesznie brzmi.
A nie, że przelecimy się. Wiesz o co chodzi?
Aha, tak.
Tak, no to wsiadaj.
Sie się, Sie się.
Tak.
Sie się. Ale na mały paluszek, dobra?
No małe palu... No obiecuję ci, że się z tobą przelecę.
Ale, na, ale wiesz, że nam...
No obiecuję, obiecuję.
Obiecujesz, że się przelecisz?
Tak, że się przelecę z tobą, no.
Dobra. To jak się przelecisz ze mną, to git.
<laughs> Seksik.
Musiałeś.
To jest przypadek, to jest przypadek.
Jak tam żyćko? Jak ci się pracowało?
Komu?
Tobie.
Chujowo. Pieniędzy brak. Kurwa mać, telefon patrzę, nie? I co nie jest? Pasy się zapina.
Trzeba z nią umówić spotkanie. I to jeszcze dzisiaj, ale najpierw słuchajcie, sytuacja jest taka.
Właśnie.
Przyjeżdża gość, przywiezie nam paczkę. I wy, panowie, tę paczkę odbierzecie. Jaki jest problem, kurwa?
Tylko kiedy?
Mamy dwa auta dwuosobowe. To znaczy, że kurwa nie możemy się zapakować wszyscy, a ja nie chcę być podczas wymiany, żeby nie miał nikt na mnie haka. Dlatego ja stąd pojadę. O kurwa!
O!
Albo nawet nie pojadę!
Ja pierdolę, szefie, nie zdążyłem, w ogóle nie...
Czekaj, na autko.
O kurwa! O kurwa! <laughs> Ja pierdolę!
No, to mamy problem.
Kurwa! Ja pierdolę! Przyjadą ruskie, a my kurwa leżymy, ja...
Ile to jedzie maksymalnie? Ile tak jechałeś najwięcej? Ej, zapiłem pas! Ej, to jest pojebane! Ej, to jest pojebane, przecież kurwa... Dobra, nie, już pierdolę tego streama dzisiaj. Kurwa, kliknąłem B, kliknąłem, przysięgam wam! Kurwa mać! Pierdolę to kurwa! Nie państwo w dupę! Kurwa!
Broń!
Potrącił, potrącił
Oła, kurwa mać!
Postrzelili Nelsona.
Su! O kurwa! Ale piękne, ja nie mogę, przecudowna.
Zastanowiłaś już?
Mm, no w sumie mówiłam, że jak trzeci raz się spotkamy, to przeznaczenie, co nie?
I co?
Ym...
Dzięki, kochanieńki, dzięki, nie ma sprawy.
Chodź. Dziękuję.
To już sam nie wiem w końcu, jak przeczytałem wcześniej. Kurwa, na czat patrzyłem, nie pierdolę! Kurwa! Nie pier... Się kurwa dziwię, dlaczego na czat niektórzy nie patrzą. Teraz kurwa wiem dlaczego. Pierdolone no. Ja pierdzielę. Chuj, całe pieniądze poszły na marne, no.
Nie wiem, nie kumam. Trzeba sterydy się ogarnąć. Muszę trochę przypierdolić. <laughs> Dobra, gdzie my mamy je? Mówiłem mu odłóż tą torbę. Mówiłem mu odłóż tą jebaną torbę. Kurwa. <laughs>
Obywatelu, zjedź na pobocze. Trzymaj ręce na kierownicy.